W wyniku analizy wniosków i ankiet nadesłanych przez uczestników programu drugiej edycji programu Samorząd, który wspiera M S P, a także oceny ich zaangażowania w działania wspierające rozwój sektora M S P, kapituła drugiej edycji programu podjęła decyzję o przyznaniu certyfikatów pięciu jednostkom samorządu terytorialnego w trzech kategoriach. Certyfikat w programie Samorząd, który wspiera M S P w kategorii Gmina Wiejska otrzymuje gmina Pawłowice. Certyfikat odbiera zastępca wójta gminy Pawłowice, pan Marek Lucjan. Kapituła przyznała certyfikat za tworzenie korzystnych warunków dla rozwoju mikro, małej i średniej przedsiębiorczości na terenie gminy, za różnorodne działania wspierające rozwój M S P. Drugi certyfikat w kategorii Gmina Miejsko-Wiejska otrzymuje gmina Czechowice-Dziedzice. Certyfikat odbiera burmistrz gminy Czechowice-Dziedzice, pan Marian Błachut. Kapituła przyznała certyfikat za aktywne działania w zakresie rewitalizacji obszarów poprzemysłowych z przeznaczeniem pod działalność gospodarczą, za stałą współpracę ze środowiskami gospodarczymi, a także stwarzanie możliwości promocji przedsiębiorców, a także za aktywne wspieranie działalności inwestycyjnej. Pan burmistrz Marian Błachut otrzymał również statuetkę i wyróżnienie w kategorii burmistrz, lider, który wspiera M S P. Serdecznie gratulujemy. Kolejny certyfikat w programie Samorząd, który wspiera M S P, tym razem w kategorii Miasto, otrzymuje Miasto Sosnowiec. Certyfikat odbiera prezydent miasta Sosnowca, pan Kazimierz Górski. Nagroda za konsekwentną realizację inwestycji infrastrukturalnych przyczyniających się do poprawy warunków prowadzenia działalności gospodarczej, szczególnie w obszarze rewitalizacji obszarów poprzemysłowych, dzięki której na terenie miasta ulokowało swoje firmy wielu nowych inwestorów. Za szczególną dbałość o tworzenie warunków korzystnych dla rozwoju nowych technologii i innowacyjnych branż gospodarki poprzez między innymi stworzenie i wspieranie działalności Sosnowieckiego Parku Naukowo-Technologicznego i za aktywne i skuteczne działania w zakresie pozyskiwania nowych inwestorów poprzez uczestnictwo w krajowych i branżowych targach nieruchomości i biznesu oraz profesjonalną informację i doradztwo dla potencjalnych inwestorów. Pan prezydent Kazimierz Górski otrzymuje także wyróżnienie i statuetkę w kategorii Prezydent, lider, który wspiera M S P. Serdeczne gratulacje.
I kolejny certyfikat, również w kategorii miasto, powędruje do miasta Dąbrowa Górnicza. Certyfikat odbiera prezydent miasta Dąbrowa Górnicza, pan Zbigniew Podraza. Certyfikat za tworzenie korzystnych warunków dla rozwoju M S P oraz szczególną dbałość o tworzenie przyjaznego klimatu do życia i aktywności biznesowej poprzez realizację licznych projektów infrastrukturalnych oraz okołoturystycznych, rekreacyjnych i kulturalnych. Za powołanie i wspieranie działalności Dąbrowskiej Rady Biznesu przy prezydencie miasta Dąbrowa Górnicza, które stanowi forum współdziałania i dyskusji samorządu i przedsiębiorców nad problematyką rozwoju gospodarczego. Za organizację z myślą o M S P licznych przedsięwzięć i wydarzeń, między innymi dorocznego Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości, a także wielu konferencji, szkoleń, warsztatów i konsultacji o tematyce gospodarczej. Gratulujemy również panu prezydentowi wyróżnienia w kategorii Prezydent Lider, który wspiera M S P. Serdecznie gratulujemy. I ostatni już w tej edycji certyfikat w kategorii miasto otrzymuje miasto Bydgoszcz. Certyfikat odbiera prezydent miasta Bydgoszczy, pan Rafał Bruski. Certyfikat za przeznaczenie w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące dwunastego ponad sześćdziesiąt procent wydatków majątkowych budżetu miasta na działania w zakresie rozwoju układu transportowego, co w znaczący sposób przyczyniło się do poprawy warunków prowadzenia działalności gospodarczej w mieście. Za wprowadzenie szeregu ułatwień dla M S P, między innymi zwolnień podatkowych oraz możliwości zwolnień od podatku z nieruchomości inwestycji hotelowych. Za powołanie w sercu miasta Centrum Pracy i Przedsiębiorczości, mającego na celu udzielanie pomocy osobom zakładającym działalność gospodarczą i skupiającego w jednym miejscu wszystkie niezbędne instytucje, a także za organizację z myślą o lokalnych przedsiębiorcach licznych projektów i przedsięwzięć, między innymi projektów Szkoła Biznesu, Bydgoska Kuźnia Przedsiębiorczości, Tydzień Transferu Wiedzy, a także wielu innych konferencji i wydarzeń, w tym także w ramach Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości. Pan prezydent Rafał Bruski otrzymuje oczywiście również wyróżnienie i statuetkę w kategorii Prezydent, lider, który wspiera M S P. Bardzo prosimy pana prezydenta o zabranie głosu w imieniu wszystkich laureatów.
Myślę, że takich prezydentów, burmistrzów i samorządowców jest w Polsce znacznie więcej. Wiemy i czujemy dzisiaj wszyscy, że tak naprawdę od gospodarki zależy, jak nasze miasta będą się rozwijać. I oczywiście staramy się, jedni lepiej czynią, czynią to lepiej, drudzy gorzej. Dziękujemy, że właśnie nas, nasze starania zauważono. Szanownym kolegom również serdecznie gratuluję i panelistom za wspaniałą dyskusję. Dziękuję również.